Okej, to ja was witam takim y, pytania do Rocka mam, no i po prostu zrobiłem odpowiedź na film y, Rocka o seksie, o latach i tak dalej. Wiem, że już był kilka dni temu, ale co mi tam zrobię? No mam nadzieję, że Rocku odpowiesz, no ale co, najpierw pytania, nie? Bo na co odpowiesz? No to była dzisiaj lekcja o religii, o seksie, no i ten. I po prostu tam tacy jedni przyszli na lekcję, podawając nazwiska <laughs> złe i tak dalej, i tak dalej. No i do tej lekcji nie podchodzili poważnie, wiecie, wiesz, naśmiewał, wiecie, naśmiewali się różnie i tak dalej. No i co odnośnie z tym? No i co ty o, o takim niepoważnym podejściu do takich ważnych spraw y, roku y, myślisz? I co byś zrobił? Naprowadziłbyś ich jakoś, czy nie wiem, byś powiedział, yy, to cóż, nie wiem, co byś tam powiedział, nie chcę cię obrażać, czy co, to znaczy nie obrażę, tylko nie chcę mówić za ciebie. No i co myślisz o takich ludziach, którzy nie podchodzą do takich ważnych spraw typu seks i tak dalej? No. No i się naśmiewali w ogóle z tej lekcji, a, było zastępstwo z geografii, to było w sensie religijnym, że miłość to nie jest kontakt fizyczny. Zgadzasz się z tym? No co byś zrobił jeszcze, no? Co byś zrobił z nimi w ogóle, to znaczy? No i z góry dzięki za odpowiedź. Ten... No ja się z wami będę wszystkim żegnał. Cześć!